W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, nasz Ojcze, dziękuję Ci za błogosławionego Carlo Acutisa, który szczególnie dla młodych stał się wzorem życia i umiłowania Eucharystii, którą nazywał autostradą do nieba. Pragnę tak jak Carlo czcić Matkę Bożą i przez różaniec dać się jej prowadzić do Jezusa, mojego Pana i Zbawiciela. Za wstawiennictwem błogosławionego Carlo proszę Cię, Panie, o roztropność w korzystaniu z internetu i multimediów. Naucz mnie i tutaj pełnić Twoją świętą wolę oraz być radosnym świadkiem Twojej Ewangelii. Amen. Proszę Cię za wstawiennictwem błogosławionego Carlo Acutisa o szczególną łaskę.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Błogosławiony Carlo Acutisie, módl się za nami.